Witajcie! Ogólnie w tę grę dałem, grałem tak cholernie dawno temu, że nawet nie pamiętam, co mam robić tutaj dokładnie. Naprawdę. Zrobiłem sobie taką dwutygodniową przerwę od tej gry. O, dobra. Wow, tutaj się coś rozpieprzyło. Słyszałem wybucha. Okej. O, naprawdę, naprawdę, Jimmy. O, przyna- przynajmniej pamiętam jego imię po dwóch tygodniach. Jimmy, naprawdę musiałeś tak oberwać. I okej. Nagrywam to po inwestycji w nowy dysk. I wreszcie gra nie przycina podczas nagrywania. Nie są zauważalne takie ścinki, przycinki, jak to było wcześniej. I można na luzie pięknie sobie tutaj ładnie to przechodzić. No, od razu lepiej. Terabajtówka, Seagate'a, Barracuda, lekcja chemii. O, wykonamy sobie tą lekcję chemii.
We've got a lot of work before us today.
Stoper, dlaczego nie chcesz działać? No. Bardzo dobry stoper teraz działa.
Take care to follow my instructions precisely, as we will be working with volatile chemicals today.
Aha. Dlaczego to jest po polsku? Przecież to jest lekcja, ona nie powinna być po polsku, ale to szczegół. Kopsnijmy, prawy, wagina, anal.
Fascinating, isn't it?
<laughs> Co ja gadam? Antymateria, Dominika, antymateria, wyhajster, anty.
Job. Keep paying attention.
D, W, A, D, D, S. I tyle?
You may have a future ahead of you, young man.
Tyle. <laughs> I tyle mamy do zrobienia w tym. To było takie szybkie.
Ladies and gentlemen, Jimmy Hopkins.
Aha, no ladies and gentlemen. Mam Jimmy Hopkinsa z dziwną, fajną maskotką, znaczy z ciuchem.
That's it?
E, jego plecy wyglądają jak piżama Goofiego. Pewnie kojarzycie piżamę Goofiego. Z tymi fajnymi, kurde, jak to się nazywa? Guzikami na dupie. Okej.
Why am I surrounded?
Mamy trochę challenge, więc możliwe, że challenge zostawię sobie na live streamy, jeśli będę miał w ogóle siły do nagrywania, znaczy do nagrywania, do streamowania w ogóle Bulliego, bo on nie działa w trybie okienkowym, więc streamuję, streamowałbym to na full screenie. Chwila, tutaj ktoś fajtuje. <laughs> Widzicie, jak oni tutaj fajtują? Kurde, zgliczowali się. Ziomy, ziomy, ogarnijcie cycki. Gincie. No. Przemoc. Fuck off. On tutaj jest przemocowy. Kurde. <laughs> Jej. Coś mam taki, kurde. Dziwny humor. Dobry humor mam do grania w to. Dobra, giń. O ty pizdusiu, ja jestem w fajnych ciuchach, on mnie zmolestował. <gasps> Naprawdę? <laughs> Je, wow, dziewczyna tam spadła.
So nice of you to drop by my office on your way to prison, young man.
Does he really believe all that B S he says?
I'll just bring up your permanent record. Breaking into lockers? That's illegal.
Aha. I gdzie mnie on wypieprzy?
All their kindness. I don't think you know what kindness means.
Aha, za wszystkie... E, what? A to już jest przetłumaczone. Co to jest? Tłumaczenie, what the fuck? Jesteś na tyle pijany, że tłumaczysz nie to, co trzeba. O, gnom. Siema, gnomie. Okej, muszę to pokosić. Taka kara za grzechy. Kurde, ja naprawdę nie chciałem. Ja, kurde, broniłem tych ludzi. Oni walczyli ze sobą. Oni powinni dostać karę. A nie, oni są, kurde, bogatsi ode mnie. Chwila, ile mam kasy? Hmm, inwentarz. sześćset dwadzieścia dolców, kurde! Mogłem dać im łapówkę. Przecież ja jestem na tyle bogaty, że nie powinienem tego robić. Ile percentów muszę zrobić tego? sto procent? Dobra, koszę sobie za darmo. Niech im będzie. W ogóle, co to za miejsce? Naprawdę. Jest jakiś tutaj jeden pieprzony gnom. O, którego trzeba było rozwalić. Wychodzę stąd.
Hopkins, you're done.
Aha, dobra. Naprawdę. Ładnie tutaj pokosiłem, przyznajcie się sami. Kurde. Naprawdę. W stylu murzyna z Happy Wheelsów.
Done right.
Okej, a teraz wracamy do bulowania. Buliowa-, bulowania? Ja nie mam sprayu. Ukradli mi wszystkie... O nie. Moja proca. Nie! Naprawdę moja proca, gdzie jesteś moja proco? Eee, naprawdę, procy nie mam. Kurde, jestem bezbronnym w dupę.
Why, hello there.
Wiecie, co to oznacza? Że będę musiał wrócić do własnego mieszkanka w internacie i będę musiał sobie wszystko, no, o, ten zabrać. Kurde, lekcje. Fuck off, lekcje. Ja nie mam czasu na lekcje. Okradli mnie ze wszystkiego.
Tell Mom about that at all.
I to jest smutne. Dobra.
Oops.
A, no i grał się cwany.
Tomorrow.
Dobra, idźmy. Jebut. Oby tutaj było wszystko. Nie ma mojej procy. Naprawdę mojej procy nie ma. Ej, chwila. Coś się dziwnie zbugowało. Mam jedynie jajka, a to była fajna maszynówka. What the fuck? Dobra, mam jakieś tutaj wichajstry, ale nie mam procy. Chociaż w sumie chyba nawet nie wiem, czy będę jej potrzebować. Tak naprawdę.
Bo w sumie podchodzimy tutaj pod sam koniec gry. Taka prawda. Naprawdę? Ej! Sorry ziom, ale ja idę wykonać misję. I to będzie u tamtego, kurde, yy, przywódcy kujonów. U nich są fajne bajery. Ej, chwilę, patrzcie. E, plakat został. E, tak go bajerancko pomazałem, że kurde... Wow. Po prostu. Nikt inny by tak nie pomyślał. O, przywitał się z nami ziom, jak miło. No, chamie stąd, ja idę na misję. Hm, fajny zjazd ze schodów. Wow, e, W F. E, jaki fajny W F. Okej, idźmy do bazy kujonów. A ten ziom co chce ode mnie? Kurde, zabiorę go do bazy kujonów. Naprawdę by tego chciał. Heh. Ale I don't give a fuck, man. Chwila, gdzie moja broń? Naprawdę nie mam broni. Zbugowało się coś na tyle, że nie mam w ogóle broni. Eee, to oznacza, że będę chyba musiał sobie wczytać grę. Kurde, jaki to był save? Chyba ten. Tak, bo jakimś cudem nie mam cholernych broni. Mimo faktu, że załadowało mi te bronie. Niby. Teoretycznie gra myśli, że mam te bronie. Chwila. Jakby brakowało kilkunastu plików. What? Chyba problem jest z tą grą. A ja nie mam pojęcia dlaczego. Kurde, nie mam swoich pukawek. Okej, to, to znaczy, że będę musiał, kurde, się trochę pomęczyć. Zobaczymy, jak to będzie się dalej rozwijało. Dobra. Okej, jestem z powrotem i chyba odkryłem, dlaczego nie mam tych żadnych wichajstrów, ponieważ jestem w tych ciuchach. A zbyt byłoby bardzo podejrzane, gdybym był e, z tym samym uzbrojeniem. Chyba dlatego nie mam.
Yes, Candy from Ohio, you would be a fair queen for me.
Aha.
In that little thong, and with those massive piles of silicone. Initially, you'd think, who's that handsome stranger? Then I'd walk into the bar, impress you with my suavity? Um, my suavability? Uh, how suave I was.
<laughs>
I'd look up and say, what's a nice girl like you doing in a place like this?
Boże, jaki fetyszysta.
You'd say, take me to the hay barn. <laughs> Ah!
Hey, Ernest. What's that you're reading?
Oh, oh, nothing, nothing, just some, some history homework. <laughs>
Cool, can I see?
It's personal.
Personal history. Sounds interesting.
Yes, well, um, you wouldn't understand.
Anyway, listen. The big game is today. Operation Trojan Cow is ready to proceed.
Operation Trojan Cow.
It's my master plan. My spies have already been gathering the information that will bring about the downfall of the jocks at this school.
So I guess I'll be needing this. Does this work?
Yes! Rendezvous with my agents in the field.
Rendezvous coś, what? Co, co on miał przez to na myśli? I cóż, no, pomyliłem się z tym, kurde. Zapomniałem, że mamy przecież tą całą specjalną misję, gdzie mamy się pozbyć tych całych, kurde, graczy futbolu amerykańskiego. Naprawdę, nie grałem w tę grę dwa tygodnie, więc, no, mogłem zapomnieć. Okej, cow dance. Dobra, tańczujmy. D W A Super. Aha, okej. A ten... Co on, jakim cudem on to odpalił? Okej, pogadajmy z agendami nerdami.
Mascot boy.
Dobra. Nabijmy u nich respekt.
Check it out.
Okej. Dobra, tutaj mamy nerda agenda. Naprawdę, po drugiej stronie, naprawdę. Jaki scumbag game. Kurde, robi pieprzoną siatkę. Muszę okrążać to wszystko. Siema, nerdzie.
Careful! Patrols are everywhere. We are in grave danger at this very moment.
You're in grave danger of a knuckle sandwich if you don't get on with it, that's what.
Grobowe niebezpieczeństwo?
Here's a ball we've rigged. Get to the shed by the field and swap it for the real game ball.
Okej, zatem mamy użyć tej piłki futbolowej na kimś tam. Znaczy ją gdzieś tam wrzucić. Dobra, zróbmy. Dobra. Okej, I'm awesome, man. Okej, o. Kto tutaj by normalnie zostawił taki plecak? Okej. O, i teraz będziemy patrzeć, jak to fajnie im wyjdzie. Ha, to będzie sneaky, sneaky motherfucker.
You should come this way.
Interception!
Ale wibruje. <laughs> A, widzieliście? Przez tę wibrację wybuchnął. To było takie zabawne. Okej, przejdźmy tędy. O, nawet można było. O, tutaj już siatki nie ma.
Here, take this Glue bottle. It's full of glue. Don't create a sticky situation on the team benches.
No shit. <laughs> O Boże.
Get it? Sticky situation. Yeah, I got it.
Jasne. Pani Maju. Posmarujmy syfem.
Awesome dance you do.
Aha.
That's what I'm talking about.
E, dobra. I am very, very nice man. Wow, ale... I kurde, tylko jedna osoba na takim miejscu usiądzie, a my kurde... Co to ma być? Ziom, agent. Kurde, patrzcie jaki agent. Jeszcze będzie... O. Naprawdę. Kurde. Nie rozumiem. Dobra, potańczmy.
Ben, I'm so glad I'm not you.
<laughs> Ojeju, ojej. Posmarujmy i jeszcze tutaj posmarujmy. To co to kurde, jakieś specjalne osoby będą na środku?
Football game will be good, but not as good as wrestling match. Funny joke.
No, naprawdę, nawet nie smarowałem tej strony. Nawet po przeciwnej stronie siadał ten grubas, więc kurde. Ta przeciwna strona też powinna być poklejona, ale nie była. What the fuck? Trochę hmm, dziwne tutaj są rzeczy, które mi dosyć ciężko wyjaśnić. Ale okej.
I wonder, did the Army receive my application?
What is that?
Siema. Kurde, jak ty się nazywałeś?
Before I give you any sensitive information, I must ask you for the secret.
Agent Bull? Ach, ich, ach, ich kreatywność.
Quit messing around before I lose my patience and hurt you. No, it'll do.
<laughs>
Okay.
Boże.
Jocks keep their damn sports drink in a cooler. Go urinate in it. Enhance it, if you will.
Aha, dobra. Że co? Wbijmy do szkolnej... Jak to się zwie? Siłowni, nie. Siłowni. Kurde, zapomniałem. Sala gimnastyczna, tak. Jaki facepalm.
Come on, dance for us.
Dobra, chillderki. Takie ładne dosyć.
Oh my god, I need a broken nail or something.
No, widzicie? Uuu, patrzcie. Co to jest? Pompon. Kurde, nie pamiętam, jak to się zwie. To od cheerleaderek. Cheerleaderek, <laughs> kurde. Dobra. Już mnie chcieli bić, ale jak zrobiłem ten cały cow dance, to już się nie chcą. Cwane.
Nice work, mascot boy.
Aha, to jest lodówka. I dlaczego taka zielona? Kurde. Co tam jest? Mountain Dew? Uuu, aż takie... Aż tak. Ojoj. Dobra. Wyjdźmy stąd. Już mnie chcą atakować, jakie cwane.
There's a rumor that someone is gonna screw up the game.
Ta.
This is too much for me.
Yuck! Like, sticky! Yuck! That's like totally grody!
Okej. Że co niby siki, które były na tym, na górze tego, tej puszki? Kurde, nałykał się tego i tak wyszło. Okej. Albo to była ten, cały napój w takiej jednej beczce, kurde, chłodzącej. Bez pusz-, bez żadnych tam puszek. I kurde się zbierało to za pomocą kubka. Też tak może być.
West, young Jimmy, it's perilous, but the rewards are glorious.
Aha. Ja jestem młody, spierkalaj, mam piętnaście lat.
Cut the crap, Melvin. It was sort of funny the first twenty times, but it's getting old now.
Mogę decydować o swoim życiu jak mogę.
Scatter them over the football field.
Aha.
All right.
Dobra. Jeszcze patrzył na moją dupę. Kurde, podobają mu się, no, moje guziki. W złą stronę idę. Nie, spierkalaj. Ja chcę iść, misję wykonać. Kurde. Skończyć tę misję, chcę. Bardzo, bardzo, bardzo. Dobra. A, chwi-, chwila. Dobra. Użyjmy tego tu. Kurde. Tutaj. Jeszcze tam. Dobra. Te kulki są na tyle duże, że oni się będą o nie potykać. Spoko. Okej, pogadamy z finalnym agentem nerdowym. I już się robi ciemno, naprawdę. Hej, chwila, gdzie mój zegarek? Nie ma tutaj zegarka, bo chyba nie trzeba. Okej.
You! Why are you not...
O, już się mną nie interesuje.
Nice outfit.
Yeah, I know. Shows off my figure, doesn't it? But enough about me. How do I mess up those jocks?
Straight to business, eh?
There's a switch box on the scoreboard on the field.
Kurde, chciał się podlizywać.
Get to it and switch it. Sounds easy. What will it do? It'll change the text to the scoreboard. I reprogrammed it.
A, spoko.
You'll like it. The jocks won't.
To będzie bardzo ładne. Kurde, będziemy bawić się z tą całą tablicą, kurde. Z wynikami. Tam, gdzie jest ten cały tekst, który aktualnie wygląda dosyć ładnie. Dobra, zatańczę. Tam się cieszą, kurde. Ej, to tutaj są praktycznie te same ładne dziewczyny, kurde, jak mało, jak mało. Ładnie, jak fajnie, kurde, mało. Mało w sumie też było. Okej, wbijmy tu. Pyk, pyk. I co teraz wyjdzie? <laughs> I dwadzieścia pięć dolców tylko, kurde, ale te nerdy są mało opłacalne. Tyle się z nimi namęczyłem, a w dupie mnie mają.
Who is that gimp?
Yeah, who is that gimp?
Oh, it's that little squirt Hopkins.
Yeah, that Squirt Hopkins.
Aha.
You're dead, Hopkins.
Yeah, dead Hopkins.
Why don't you stop repeating everything he says and get on with it?
No właśnie. No, już nic nie gadają, bo kurde. Uuu. Gramy w zbijaka? E, na to wychodzi. I take that, man. Ej, tam był chyba ładunek wybuchowy, tak. Rzucają we mnie ładunkami wybuchowymi pieprzonymi. Dobra, giń. Ten? Jaki ten? No i chyba potem już wygram z nimi. Będę dominować. A ten co chce, kurde.
Think I'm tough? Tag team tough.
Aha.
You're in. thirty-two counter trap.
Dlaczego się zrobiło teraz tak cicho, kurde? Co to, co to ma być?
You, you little punk. Captain! I can't wait to catch you, you little punk.
Bierzmy to i dajmy mu. Pięknie. No widzisz? <laughs> Widzieliście? Jeszcze rzucili w niego taki jeb. Kurde, leżącego.
ninety-four high fly, trip.
W ogóle ile mają tych piłek? Naprawdę. Okej, teraz będę tak krążyć. Like a motherfucker. E, chyba ci, którzy się tak pojawiają... Hmm, kurde. E, z boku. Są mało ważni. I jeszcze sam oberwał. Pięknie.
Gotta train harder.
Come on! I'm gonna get you!
O, widzicie? Kurde, ale fajny friendly fire. Wyszedł, naprawdę ładny. Ha, kurde, z ziemi wyciągnął ten. Piłkę, kurde. Jeb.
Get over here!
Pain is good. You'll have to get through me before you can get to Tad.
Aha. Okej.
Quick, replace it! On this!
Ktoś tutaj za bardzo uwielbia Teda.
Running and I'll keep getting more pissed! Come on, turn it up. I'm gonna make you swallow this!
E, połykać? Co? Twoje piłeczki ping-pongowe, które są nawet mniejsze od piłeczek ping-pongowych, to są pineski.
This is so embarrassing.
Kurde. This is so embarrassing. Ale ten komentarz tamtego murzyna jest taki murzyński. Ojojoj. Kurde, molestery. Naprawdę, pieprzone molestery. Wypieprzaj. Chwila, tam jest fajna puszka. Dajcie mi ją. E, kurde, nie chciałem w niego rzucić, ale okej.
You, let's go!
Jimmy, you ain't
O, wow, i jeszcze wzi- rzucili w niego. Kurde. Co to ma być?
Ha, you got grass in your teeth again?
Wow.
Let's go!
Kurde, ale friendly fire, naprawdę. Nie znają się na celowaniu. Na wyczuciu.
Screw yourself, noodle arm.
O, puszka. How nice.
That ain't you. You like that, ain't you?
lying down again, Jimmy?
That ain't you. Me and you, let's go! Get over here!
I kurde, w dwóch naraz.
I need some block!
Jeden już padł.
Messing with the best, Jimmy!
Jakim cudem on mnie złapał? Jak ja go posunąłem, znaczy przewróciłem.
I'm gonna thirty-two counter trap!
Okej, bierzmy to. I yeah! I teraz zostałeś ty.
Screw yourself, noodle arm!
Had enough already?
No i już spierkala.
Jimmy, take out the captain to take out the team.
Screw yourself, noodle. Dude, stop roughing the passer.
I can't wait to catch you, you little punk.
Man down.
O.
Call timeout.
O, już padł. Kurde. Po trzech hitach?
That's right, losers! Yeah!
Ta, super!
Jimmy, you did it! You did it! I'm king of the school! Oh, you beat them all in front of everybody! Thanks for your help, Petey. Oh, this is gonna be great.
Oj, oj, oj.
So here I am, suddenly the king of the school.
Dominujemy! Oh yeah.
I never meant for things to turn out this way. I just wanted to control a couple of psycho kids and be left alone. But now I guess I'm certainly going to live the good life.
No. Teraz mamy respekt. U, chapter piąty. Uuu, jak ładnie. E, upadek i powstanie. Uuu.
Hey, Darby.
Hey, Johnny.
Hi, Jimmy.
Yo, what's up, brother?
Hey, Chad.
So I'm like, yo, it's Jimmy! <laughs>
Oh,
You're funny, man.
Yo, man, what's going on?
You are so funny, Jimmy.
Oh, hey, girl, you're looking great.
Ooh.
Great. Thank you for that sugar, darling.
Uuu.
Jimmy?
Kurde, jaki Casanova.
That's all I got to say. Later.
So bye, Jimmy.
Peace out,
See you later.
I love that guy.
Bye, guys.
Wait up.
Let's roll.
Pete!
Hey, Jimmy, what's going on?
Everything. I did it, man. I took over this dump. These morons are my morons now.
That's great. Just don't turn into a jerk.
How could I? I... Hey, baby, how you doing? What you doing later?
Just remember, Jimmy, not everybody likes you.
Correct. They love me.
Well, what about Gary?
Gary, forget about that twerp.
E, Gary?
Dude, it's me now. I run this place and you're my friend, so please try to be cool.
Dawno był Gary.
Oh, man, you're bringing me down. Come on, let's go milk this thing for all it's worth. We might even find you a girl.
O, właśnie. O, już od razu chętny pój- poszedł.
Jimmy, forgive me, but I gotta go.
Aha, okej. Dobra. Szukaj sobie dziewczyny sam. A ja idę zasejwować. Kurde, fajny odcinek mi wyszedł.
Hi, remember me?
Mamy ostatni chapter, piąty, chyba piąty. Mam wszystkie pukawki, tak. Wreszcie, wszystkie pukawki, jestem dumny. Dobra. Zatem sejwujemy tutaj. Tak, chapter piąty. Zatem do zobaczyska w kolejnym odcinku. Ten oczywiście skomentujcie, zalajkujcie. Zatem do zobaczyska w kolejnym. See ya!